Cześć wszystkim, z tej strony Łukasz Szczęsny z BALUMA BIKE. W dzisiejszym odcinku powiem Wam, jakich części musicie użyć, by złożyć rower retro jednorzędowy. Rower taki różnił będzie się szczególnie wielkością sterów, no i napędem jednorzędowym, którym będzie inny niż na przykład napędy wielorzędowe i innych części będziemy musieli użyć do takiego roweru. A na początku zachęcam do subskrypcji kanału, jakieś łapki w górę, pozytywnego komentarza. Będę bardzo wdzięczny. A więc zacznijmy od podstawy podstaw. By w ogóle złożyć rower retro jednorzędowy, musicie mieć ramę, która spełnia poniższe parametry. A więc tutaj e, rama, która ma rurę sterową wielkości jednego cala, gdzie możemy zamontować stery jednocalowe. No i oczywiście, jak to przy napędach jednorzędowych, e, szerokość tylnych widełek sto dwadzieścia milimetrów. I jeżeli wasza rama spełnia podane parametry, to znaczy, że jest właśnie ramą retro do napędów jednorzędowych i ten filmik na pewno Wam się przyda. Łatwo też rozpoznać taką ramę po sterach. Stery jednocalowe muszą mieć gwintowaną rurę sterową, by wszystko grało i pasowało. Tutaj mamy taki widelec, więc znaczy, że też z widelcem dobrze trafiliśmy i będzie to kompatybilne z ramą. Skoro w temacie sterów jesteśmy, to do takiej ramy potrzebujecie sterów jednocalowych, klasycznych. Jeżeli wpiszecie, <clears throat> jeżeli wpiszecie w internet stery jednocalowe, klasyczne, to bez problemu znajdziecie takie oto coś. Następna część to suport. Suport w ramach retro zazwyczaj będzie właśnie taki klasyczny, na kwadrat, ponieważ pasuje tutaj trochę historycznie. Nowoczesnych rzeczy raczej się tutaj nie stosuje, ponieważ nie będzie też można dobrać korby retro, więc polecam właśnie kupić dobrej jakości suport na kwadrat. A i zapomniałem, w suportach możecie spotkać różne gwinty. Gwint angielski i włoski. Włoski jest bardzo rzadko używany, więc w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków trzeba brać suport na gwint angielski. Jak mieliśmy suport, to możemy też do niego wkręcić korbę. I pamiętajcie, też dziewięćdziesiąt dziewięć procent rowerów ma korbę na tak zwany szeroki łańcuch i taki powinniście szukać. Bardzo rzadko jest stosowana korba na wąski łańcuch, ze względu na to, że łańcuch wąski jest mało wytrzymały Więc tutaj stosuje się właśnie ten szeroki jednorzędowy. Dodatkowo, jeżeli chcecie dobrać korbę do suportu długością, to też macie na naszym kanale filmik, w którym opowiadam Wam dokładnie, jak rozpoznać korbę e, i jakie korby pasują do jakich suportów. Skoro była korba, to dalej idą pedały. Pedały mają normalny gwint dziewięć na szesnaście, standardowy, więc wszystkie pedały będą pasowały też do korb, więc tutaj nie ma co się rozwodzić. Jakie pedały nam będą się podobały, takie możemy zamówić, nie patrząc też na inne wymiary. Dobra, idziemy teraz na przód roweru, a więc będzie Wam potrzebny mostek klasyczny jednocalowy. Mostki takie mają różną wysokość i różną długość. Jedyne co, na co powinniście zwrócić uwagę, to e, tutaj średnica wejścia powinna mieć dwadzieścia dwa i dwa milimetry, tak żeby weszło to bez problemu w, w stery jednocalowe. Może tutaj być wymiar dwadzieścia pięć i cztery, wtedy wchodzi to w stery jeden i jedna ósma, więc pamiętajcie, kupujcie zawsze te mniejsze dwadzieścia dwa i dwa. Dodatkowo mogłoby się zdarzyć, że tutaj średnica mocowania kierownicy może być większa, ale w większości przypadków jest to dwadzieścia pięć i cztery milimetry, czyli klasycznie na węższą kierownicę retro będzie to pasowało. Następnie mamy kierownicę i tak jak wcześniej wspomniałem, średnica mocowania tutaj mostka do kierownicy to jest dwadzieścia pięć i cztery milimetra, więc trzeba stosować właśnie te starsze systemy, starsze kierownice, które były właśnie węższe, mieli, miały mniejszą średnicę, czyli tutaj zewnętrzna średnica to była dwadzieścia dwa i dwa milimetry, a tutaj dwadzieścia pięć i cztery. I kupując kierownicę, zwróćcie uwagę na te dwa wymiary. Następnie do kierownicy przydałyby się jakieś owijki lub gripy. W przypadku owijek one są pakowane po dwie sztuki, więc nie musicie kupywać dwóch owijek, żeby owinąć lewą i prawą stronę, tylko taki zestawik owijkowy ma zawsze dwie owijki na lewą i prawą stronę. Gdybyście nie używali kierownicy baranek czy byczerogi, będą potrzebne Wam gripy. W gripach warto patrzeć na takie rzeczy, jak na przykład mocowanie na imbus. Gdy takie gripy będą miały mocowanie na imbus, będą lepiej trzymały się kierownicy i dzięki temu nie będą się przesuwały. Więc jeżeli macie większe budżety, kupcie sobie gripy z mocowaniem na imbus. Przejdźmy do sztycy. Sztycę tutaj będzie ciężko dobrać. Jeżeli w specyfikacji ramy mamy podane, jaki rozmiar mamy dobrać, to nie ma z tym problemu. Ja tutaj mam sztycę dwadzieścia pięć i cztery milimetra i wiem, że będzie pasowała. Przy jakichś starych retro konstrukcjach, no tutaj były różne rozstrzały i te sztyce są w ogóle co dwa milimetry. Od dwudziestu pięciu milimetrów do trzydziestu milimetrów możecie sobie kupić sztyce co dwa milimetry, różniące się jedynie średnicą. I tutaj no, nie ma innej opcji, jak zmierzyć wewnętrzną średnicę otworu, gdzie wsadzamy sztycę, no i taką sztycę kupić. Jak mamy sztycę, to przydałby się też i zacisk sztycy i w zależności od ramy, jak będzie to rama typowo retro, to będziecie mieli właśnie taką śrubę, która będzie Wam zamykała otwór, by sztyca nie poruszała się. Jeżeli to będzie bardziej unowocześniona rama, to będzie posiadała taki zacisk, obejmę, która po wkręceniu śruby też tu się zaciśnie i zatnie sztycę. Do sztycy mocujemy siodełko i tutaj siodełko możecie wybrać też wedle własnych preferencji. Tutaj te stelaże są ustandaryzowane, więc każda sztyca będzie pasowała do każdego siodełka. Dalej mamy łańcuch. I jak wcześniej wspomniałem, w większości używa się tutaj korb jednorzędowych pod szeroki łańcuch i taki szeroki łańcuch trzeba kupić. Wszystkie łańcuchy jednorzędowe w większości będą pod szeroki łańcuch. Jeżeli nie, no warto się upewnić, czy właśnie mają to oznaczenie, że to jest szeroki łańcuch. Więc w opisie aukcji powinno być napisane jedna druga na jedną ósmą. Następnie po łańcuchu przydałoby się zamocować jakiś wolnobieg. I tutaj klasyczne oznaczenie jeden trzydzieści siedem na dwadzieścia cztery. Takiego powinniście szukać, by znaleźć odpowiedni wolnobieg do waszej piasty. I na to zwróćcie uwagę, wolnobiegi są produkowane w różnych yy, wielkościach, od tam trzynastu zębów do dwudziestu dwóch bodajże. No ale to już opowieść na e, inny filmik dotyczących przełożeń roweru jednorzędowego. No i omówmy jeszcze sobie zestawy hamulcowe.
Do takich ram będziecie potrzebowali szczęk typu kaliper i na co warto zwrócić uwagę? Szczególnie właśnie na długość ramion. Sobie zmierzyć, ile będziecie mieli od mocowania do obręczy koła. To już na sam koniec, jak już zbudujecie rower, warto takie hamulce właśnie montować i zwrócić właśnie uwagę na długość ramienia przy zakupie, by te szczęki po prostu dosięgały do obręczy i żeby rower mógł hamować. I by móc czym hamować, musimy mieć też rączki hamulcowe i rączki różnią się, no oczywiście typem, są do baranka, są do byczych rogów, są i takie na przykład przełajowe. I na co powinniśmy zwrócić uwagę? Na średnicę mocowania. Przy tych węższych kierownicach będzie to dwadzieścia dwa i dwa milimetry. No i szczęka z rączką hamulcową powinna być czymś połączona. W internecie znajdziecie dużo właśnie zestawów, w którym macie linkę hamulcową, no i pancerz hamulcowy. No i możecie działać na takich gotowych zestawach. Mam nadzieję, że nie zapomniałem o żadnej części, a jeżeli tak, to mnie poprawcie. Ja w tym odcinku bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!